Piąteczek, zapraszam na kolejne nowinki, na kolejne nowinki, na kolejnego live'a. Zapraszam. Jest zimno, ale wam powiem jedną rzecz. Nieważne, że jest zimno, ważne, że jest ciepło w sercu. Jak jest ciepło w sercu, to jest ciepło wszędzie. A więc zapraszam na piątkowego porannego live'ika. Zawsze poranny spacerek dla dotlenienia organizmu i lecimy. A dzisiaj porozmawiamy sobie o miłości do siebie. Dzisiaj porozmawiamy, kiedyś robiłem na ten temat live'a i powiem wam, że ogromnie, ogromnie ważny temat. Ogromnie ważny temat, miłość do siebie. A live będzie zatytułowany Najpierw zbuduj miłość do siebie, później szukaj miłości u innych. Temat mi bardzo znany, bardzo znajomy, bardzo osobisty. Oczywiście, jak zawsze na tym live'ie przedstawiam swoje doświadczenia życiowe, tak? Swoje, bo tak również moich klientów, ludzi, z którymi współpracuję lub współpracowałem, ale oczywiście na tym live'ie nie podaję żadnych personalnych danych, a więc wszystkie osoby są anonimowe. Ale dzisiaj będę głównie mówił z mojego doświadczenia, z mojego tych sytuacji w życiu, których przeżyłem. I powiem wam taki czteroetapowy program, można powiedzieć system budowania miłości do siebie. Dlaczego miłość do siebie jest ważna? Ogólnie z czym to się je? A więc, oczywiście jak jesteśmy teraz na tym live'iku, to zostawcie jedyneczkę, jak będziecie oglądali później, bo wiem, że dzisiaj piątek, a więc będziecie na pewno oglądali w sobotę i w niedzielę, dlatego że zawsze w weekendy internet jest przeładowany, ludzie siedzą, oglądają filmiki, jakby doganiają cały tydzień, dlatego że wiadomo, praca, zajęcia, szkoła, tak, studia i czasami nie mamy czasu, aby wejść po prostu na live'a, czy oglądać filmik, czy przeczytać coś w internecie właśnie z braku takiego czasu, a więc w weekend sobie doganiamy. A więc miłość do siebie, czteroetapowy jakby system, tak? System budowania miłości do siebie. Oczywiście na początku nie mylmy miłość do siebie z arogancją, bo kiedyś było takie stwierdzenie, że ktoś buduje miłość do siebie, to jest arogantem, jest osobą, która myśli o sobie. Takie było przekonanie, że jest osobą, która jest jakby, myśli tylko o sobie, tak? Egoistą tak zwanym. Ale miłość do siebie potrzebujemy, dlatego że bez miłości do siebie, odpowiedniej oczywiście, tu zawsze jest balans, bez odpowiedniej miłości do siebie trudno nam będzie być w ogóle w życiu szczęśliwymi ludźmi, dlatego że bez miłości do siebie, pierwsza rzecz, zaczynamy, bardzo łatwo oddziaływują na nas ludzie, oddziaływują na przykład na nas osoby, które są tak zwanymi manipulatorami, tak? Czyli manipulują nami i właśnie bez miłości do siebie jesteśmy bardziej podatni na to, że wpadniemy w sidła ludzi, którzy manipulują nami, tak? Różnego rodzaju inne osoby, tak? Które chcą po prostu wywrzeć na nas presję, chcą jakby kierować naszymi emocjami, wpływać na nasze emocje i właśnie miłość do siebie nam pomaga w tym, abyśmy się przed tym bronili, dlatego że jesteśmy inaczej się czujemy, tak? Jest to nasza energia wewnętrzna. Ja tak jak powiedziałem wcześniej, kiedyś miałem z tym ogólnie problem. Oczywiście miłość do siebie się buduje latami. To nie jest tak, że miłość do siebie zbudujemy w ciągu tygodnia czy miesiąca. To wszystko zależy od naszej historii, od naszego dzieciństwa, tak samo jak zawsze. To, co przeżyliśmy w ciągu naszego życia. I teraz, budując właśnie miłość do siebie etapami. I pierwszym etapem, który buduje miłość do siebie, jest przede wszystkim poznanie siebie. A więc poznajemy siebie, poznajemy siebie. Dlaczego? Witam pierwsze osoby na live'ie. Dzisiaj jest temat miłości do siebie, a więc najpierw zbuduj miłość do siebie, a później szukaj miłości u innych ludzi. A więc poznajemy siebie. Jak poznajemy siebie? Poprzez eksperymentowanie, poprzez robienie różnych rzeczy, których nie robiliśmy, zaczynamy poznawać siebie. Zaczynamy poznawać swoje silne i słabe strony. A więc poznajemy siebie. Ja na przykład, gdybym nie poznał siebie, to nigdy bym nie zaczął robić tych live'ów. Dlaczego? Dlatego, że ja siebie nie znałem. Takiego, jakiego znam siebie teraz, jeszcze 2, 3, 4 lata temu nie znałem. Nie byłem osobą, po prostu nie wiedziałem, kim tak naprawdę jestem. Pod Właśnie wtedy, gdy zaczniemy jakby się rozwijać, wychodzić z strefy komfortu, poznawać nowych ludzi, jeździć na szkolenia, czytać książki, otaczać się ludźmi, którzy cię wspierają, ludźmi, którzy cię budują, nie ludzie, którzy cię hejtują. I w tym momencie zaczynasz poznawać siebie, zaczynasz widzieć, kim ty jesteś, bo możesz mieć o sobie błędne przekonanie. A kiedy masz błędne przekonanie o sobie, to automatycznie zaczynasz popełniać po prostu błędy w życiu. Zaczynasz popełniać błędy, dlatego że nie znasz siebie, nie wiesz, kim tak naprawdę jesteś. I to jest właśnie pierwszy etap budowania miłości do siebie. Dlatego, że nie możesz kochać siebie, skoro nie znasz siebie. Tak? Drugi etap budowania miłości do siebie, relacji jest przede wszystkim zaakceptowanie siebie. A więc akceptujemy siebie. Tak jak powiedziałem wcześniej, akceptujemy swoje silne i słabe strony. Akceptujemy swoje porażki. Akceptujemy swoje rzeczy, które się wydarzyły w naszym życiu. Dlatego, że może wtedy nie mieliśmy, popełniliśmy porażkę. Zobaczcie, ile razy my się obwiniamy za popełnienie porażek. Ile razy jak my się czasami katujemy w swojej głowie, mówimy do siebie, znowu popełniłem ten błąd, znowu zrobiłem coś, co mi nie służy. Ale może w tym momencie warto odpuścić sobie, wybaczyć sobie. Dlatego, że może w tym momencie nie wiedziałeś, czy nie wiedziałaś o tym, że jest inna droga. Może nie wiedziałeś o tym, aby po prostu zrobić inaczej. A więc zaczynamy akceptować siebie, akceptować swoje strony silne, swoje słabe strony. Akceptujemy siebie takim, jakim jesteśmy. Oczywiście idziemy dalej, rozwijamy się. To jest drugi jakby etap budowania miłości do siebie, bo kolejna sprawa. Nie możesz kochać siebie, kiedy nie będziesz po prostu siebie akceptował, czy nie będziesz siebie akceptowała. A więc akceptacja siebie to jest kolejny krok do budowania silnej relacji, bo pamiętajcie, najważniejszą relacją w naszym życiu jest nasza relacja z samym sobą, dlatego że ta relacja oddziaływuje na dosłownie każdą twoją relację w twoim życiu. Jeżeli ty masz ze sobą relację, bo pamiętaj, może się w życiu różne rzeczy mogą się wydarzyć, ale ta jedyna relacja, twoja relacja jest najważniejszą relacją w twoim życiu. A więc budujemy tą relację, bo ona będzie oddziaływała na twój biznes, ona będzie oddziaływała na relacje z rodziną, ona będzie oddziaływała na relacje z klientami, znajomymi. Pierwsza relacja, z którą będziesz do końca swojego życia, dopóki jesteś na tej ziemi.
A więc to jest drugi jakby etap. Trzeci etap, trzeci punkt budowania miłości do siebie jest polubienie siebie. Dlatego, że bez polubienia siebie, no nie możesz kochać siebie. A więc polubić siebie takim, jakim jesteś. Polubić takie znowu, wracamy, swoje dobre i słabe strony. Powiem wam, że ja zawsze na tych live'ach mówię to, co czuję, ale czasami jest tak, że ciężko mi mówić o pewnych rzeczach, ale powiem wam, że ja kiedyś nie lubiłem siebie. Nie lubiłem siebie, tak jak powiedziałem, bo nie znałem siebie, nie lubiłem siebie, bo nie akceptowałem siebie. Nie lubiłem siebie, bo po prostu siebie nie znałem, ale przede wszystkim nie lubiłem siebie, bo katowałem siebie. Katowałem siebie właśnie za te wszystkie porażki, za to, że zrobiłem coś źle. Ale właśnie z czasem, kiedy zacząłem się poznawać, kiedy zacząłem pracować nad sobą, dokładnie w ogóle ten rok, 2022, jest dla mnie rokiem jubileuszowym. Dlaczego? Dlatego, że właśnie to 10 lat temu moje życie się przemeblowało, bym powiedział. Dokładnie 10 lat temu w moim życiu nastąpiły dramatyczne zmiany i w tym roku właśnie chciałbym wykonać jeden z największych moich jakby personalnych, ale to jeszcze o tym nie będę mówił, ale jest to po prostu duże wyzwanie, ale tak odchodząc od tematu, duże wyzwanie właśnie na dokładnie dziesięciolecie, to będzie tak, to będzie ogólnie, mam teraz kontakt z ludźmi, którzy będą pisali o tym artykuł, ale powiem wam, że jest to 10 lat i jest 5 lat. 10 lat od właśnie tych wydarzeń, które się wydarzyły w moim życiu. Chciałbym zrobić ten challenge, te wyzwanie. Później będę bliżej tego wydarzenia, oczywiście będę was informował, ale drugie tak jakby 5 lat to jest właśnie od mojego pamiętnego biegu w Atenach, maratonu, który również bardzo dużo zmienił. Ten bieg w Atenach bardzo dużo otworzył w moim umyśle, ale to tak na marginesie. A więc polubić siebie, wracamy do tematu, polubić siebie. Gdy zaczynamy lubić siebie, wszystko się zmienia. Gdy zaczynamy lubić siebie, to jest ten właśnie krok, ten ostatni krok do tego, aby naprawdę akceptować siebie, pokochać siebie i właśnie zaczynamy lubić siebie, budujemy. A więc jeżeli popełnimy błąd, wybaczamy sobie. Mówimy, może nie wiedzieliśmy, zaczniemy inaczej.
Kiedy naprawdę zaczynamy się czuć dobrze w swojej skórze, bo zobaczcie, teraz jest taki trend na różnego rodzaju pędzenie za pieniędzmi, pędzenie za dobrami. Ja nie mówię, że coś jest z tym źle, że coś jest z tym złego. Ale wiecie co, moim zdaniem jest najważniejszą rzeczą? To, żebyś się dobrze czuł i czuła w swojej skórze. Ja już to mówię kolejny raz na live'ie. Dlatego, że możesz mieć samochód dzisiaj, możesz mieć jutro samochód, możesz mieć pewne dobra, ale ze sobą zostaniesz w swojej skórze do końca życia. Dlatego, żeby się czuć dobrze w swojej skórze, oczywiście to wymaga pracy. To nie tak jak powiedziałem na początku, tego nie zrobimy w miesiąc, tego nie zrobimy w tydzień, tego nie zrobimy w dzień, ale praca nad sobą, aby się dobrze czuć w swojej skórze, jest naprawdę pracą, która nam się zwróci w naszym życiu nie raz, nie dwukrotnie, a 20, 30, 40-krotnie. A więc jest to cztery, właśnie to co powiedziałem, czteroetapowy system jakby budowania miłości do siebie. A więc poznajemy siebie, drugie to jest akceptujemy siebie, trzecie to jest polubimy siebie. Zaczynamy siebie lubić i końcowym etapem tego czteroetapowego systemu jest właśnie to, że zaczynamy siebie po prostu kochać, akceptować siebie, poznawać siebie. I wtedy, tak jak powiedziałem wcześniej, relacje się inaczej przede wszystkim w naszym życiu budują. My zupełnie inaczej czujemy się w naszym ciele. Jesteśmy szczęśliwsi, nie bierzemy do siebie pewnych porażek, nie oddziałują na nas pewne negatywne słowa, dlatego że wiemy, znamy swoją wartość, budujemy swoją wartość. I z tym właśnie akcentem zakończę tego live'a, a więc życzę wszystkim udanego weekendu i jak zawsze, jeżeli chcielibyście popracować nad pewnością siebie, nad koncentracją, nad różnymi aspektami psychiki, to jak zawsze zapraszam Was na trening mentalny ze mną. Dziękuję wszystkim, którzy byli, którzy będą oglądali tego live'a z powtóreczki. A więc trzymajcie się, trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi, dbajcie o siebie i do następnego live'a, a był to live numer 403, 403, no trochę leci. A więc trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, udanego weekendu, cześć!